Jeśli masz budynek z początku lat dwutysięcznych i chciałbyś wiedzieć, jakie są koszty ogrzewania w oparciu o pompę ciepła i grzejniki, powierzchnia dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, zapraszam na ten materiał, ale nie przewijaj, słuchaj uważnie, bo później pytacie o bzdurne rzeczy w komentarzach, co wynika z tego, że po prostu film nie był obejrzany. Tak więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie są realne koszty, e, ogrzewania budynku pompą ciepła na grzejnikach dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, to obejrzyj ten materiał.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Myślę, że jestem już gotowy na to, żeby podsumować pompę ciepła i zweryfikować pewne rzeczy, to o których e, piszecie w komentarzach, że przecież nie chciałem pompy ciepła, a teraz tą pompę ciepła mam i nawet ją montuję. Myślę, że jestem już gotowy właśnie na to, żeby w jakiś sposób to podsumować i zweryfikować. Ja swój budynek posiadam i użytkuję, i poznaję, i modernizuję już od przeszło dwudziestu lat. W związku z tym dużo rzeczy się nauczyłem, dużo rzeczy wiedziałem, że trzeba pozmieniać. Na wiele rzeczy musiałem po prostu przytaknąć i z tym żyć, bo są w mojej ocenie po prostu nie do zrobienia albo to tak nieopłacalne, że, że po prostu nie będę się tymi rzeczami za-, zajmował. Każdy ma swoje jakieś tam zdanie. Jeżeli ktoś chce wysłuchać mojego, to zapraszam do tych przemyśleń. Ale zanim przejdziemy do takiego matematycznego podsumowania, muszę Wam powiedzieć, że wybory jak to wybory. Na świadomy wybór ma wpływ, ma wpływ przede wszystkim to, co w tym momencie się daje, dzieje, to, co jesteśmy w stanie przewidzieć. Jesteśmy krótkowzroczni na tyle, na ile pozwala nam na to system, w jakim się po prostu obracamy. Jeżeli mamy taką gospodarkę, a nie inną i jest to tak mało stabilne, to nie jestem jedyną osobą, która w przeciągu tych dwudziestu lat trzykrotnie zmieniała źródło ogrzewania. Na pewno wpływ na to ma wędka, bat i marchewka, jaką się nam przed nos wystawia, a my musimy za nią podążać. I teraz, jeżeli za nią nie będziemy podążali, to będziemy mieli jeszcze gorzej. Tak więc poddajemy się temu, bo za bardzo nie mamy ku temu możliwości ani środków, żeby się temu przeciwstawić w jakikolwiek sposób. E, ci ludzie, którzy nie postanowili iść z tym trendem, z tą falą gnojówki, to po prostu zostali w tym momencie w-, z ręką w nocniku. Jeżeli chodzi o mój budynek, to jest to bardzo duża powierzchnia grzewcza, więc nie możemy bezpośrednio przyrównywać tego do ogółu. Dzisiaj trendem, jaki się zauważa, to są budynki do stu metrów kwadratowych, ponieważ na dzień dzisiejszy ogrzewanie i eksploatacja tego budynku jest zdecydowanie droższa na przełomie lat, aniżeli rata kredytu. Przynajmniej tak było jeszcze dwa lata temu.
Jak ja decydowałem się na budowę domu i wybierając projekt, pochodząc z malutkiego mieszkanka, jednak chciałem mieć, że tak powiem, może nie dużą ilość pokoi, a dużą swobodę, dużą przestrzeń. I to mnie bardzo mocno interesowało, kręciło i nurtowało. I takie były na tamte czasy wybory, że ogrzewanie węglowe, które posiadałem na, już w tym momencie na ekogroszek, było jedną z pierwszych, jakie można było, jakie można było w ogóle dostać i, i zamontować u siebie. Na pewno byłem pierwszą osobą w, u mnie w mojej miejscowości, która, która taki, taki system ogrzewania miało i spora część ludzi chciała po prostu zobaczyć, jak to możliwe, że palenie węglem może być w ogóle auto, automatyczne. Tak więc to była bardzo taka nowoczesna konstrukcja na tamten okres. Natomiast cena węgla, jaka wówczas była ekogroszku, to było dwieście sześćdziesiąt osiem złotych za tonę, niecałe trzy stówy. Tak więc to, czy ja będę palił pięć ton czy sześć ton, nie miało dla mnie aż takiego dużego znaczenia pod kątem doboru docieplenia budynku po to, żeby zmniejszyć przez te sześć miesięcy, pięć miesięcy kaloryczność czy zapotrzebowanie energetyczne mojego domu na utrzymanie ta, jakiejś tam stałej, komfortowej temperatury. Dlatego takie były wówczas wybory, jakie były realia. Nikt nie przypuszczał, że ceny nośników energii tak mocno wystrzelą, że warto iść w na przykład dwadzieścia trzydzieści centymetrów izolacji, że to będzie ten bardzo, że to będzie wyznacznikiem ekonomii i normalnego mieszkania w, w Twoim budynku, że oszczędności płynące z ogrzewania i inwestycja w obniżenie zapotrzebowania energetycznego na budynek będzie miała aż tak kolosalne znaczenie na ogólny zarys budżetu domowego. Tak więc na obecną chwilę moje kroki były właśnie skierowane ku obniżeniu zapotrzebowania, ale jednocześnie zwiększyłem sobie strefę właśnie o te dodatkowe siedemdziesiąt metrów kwadratowych, więc biorąc pod uwagę zużycie na mój budynek, nie możemy brać pod uwagę tego do każdego budynku, ale na metr kwadrat dlaczego nie? Jest to budynek budowany yy, jeszcze starą technologią, co prawda jest to pustak ceramiczny, e, ocieplony na obecną chwilę trzydziestoma centymetrami styropianu, bardzo dobrze ocieplony również fundament, natomiast posadzka ma tylko i wyłącznie pięć centymetrów styropianu. I z racji wysokości pomieszczeń, która została zaplanowana, nie ma możliwości już zmiany tego parametru. Ewentualnie musiałbym zrujnować całą posadzkę, zejść niżej i, i, i w taki sposób uzyskać lepszą termomodernizację. Natomiast przy grzejnikach zwróćmy uwagę na to, że jednak ciepłe powietrze unosi się do góry, w związku z tym największe straty są mimo wszystko w, w tej przestrzeni właśnie stropo, stropu i stropodachu.
I tutaj jeszcze trochę mam do zrobienia. Natomiast osiemdziesiąt procent budynku już mam zaizolowanego do takiego stopnia, że pięć lat temu zużywałem pięć, pięć i pół tony węgla na sezon na, po wymianie na pelet. Przepraszam, po wymianie na pelet zacząłem zużywać tego opału trzy i pół tony na sezon, ale bez ciepłej wody. Ale wówczas też tej ciepłej wody nie miałem, ponieważ była ona grzana prądem. Tak więc jak widzicie, różnica jest zasadnicza z racji tego, że jest to automatyczne ogrzewanie i elektronika doprowadziła do tego, że zużycie z braku podtrzymania retorty, czyli tego, tego, e, no, czyli tego żaru na, na retorcie, to już były oszczędności z tego, co obliczyłem, w granicach osiemset kilogramów na sezon grzewczy. No na dzień dzisiejszy to potężne pieniądze, bo w granicach dwóch tysięcy złotych. Natomiast jeżeli chodzi o sprawność kotła, jest zupełnie inna, bo elektroniczne podawanie dawki, ilość komór, ilość docieplenia w tym i wykorzystanie tego ciepła w tym nowoczesnym kotle jest zupełnie inna i ona sięga nawet osiemdziesięciu procent. Oczywiście te dziewięćdziesiąt osiem procent, które jest na naklejce, również trzeba wziąć yy, poprawkę. Na kanale Domowe Ewolucje możecie sobie zauważyć, zaobserwować, jak wygląda realnie C O P, S C O P w porównaniu do lat poprzednich i tutaj nie ma już możliwości o pomyłce, bo mamy jeden budynek z średnią roczną temperaturę zbliżoną i za cały ubiegły rok i za ten rok na pewno będzie podsumowanie, ile kosztowało, a ile kosztuje i śmiało można z tego wyciągnąć bardzo interesujące wnioski, że te roczne S C O P do ogrzewania budynku wcale nie będzie pięć. Pamiętajcie, że są to wyznaczniki w oparciu o laboratorium na krótkich odstępach czasu i dopasowywane do tego, aby uzyskać właśnie ten współczynnik jak najbardziej korzystny. Ok, przejdźmy zatem do tego, jak to wygląda w moim budynku. Dobra, ale zanim przejdziemy od razu do wniosków i podsumowania tego materiału, to najpierw trzeba przyjrzeć się wielu albo wytłumaczyć, wyjaśnić tym, co piszą w dalszym ciągu komentarze pod filmem sprzed dwóch lat, że nie chcę pompy ciepła. Powtarzam, nigdzie nie mówiłem, że pompa ciepła jest urządzeniem do dupy. To wręcz w wielu komentarzach podkreślałem, że urządzenie jest jak najbardziej w porządku i technologia, która jest, to jest jak najbardziej w porządku. Okej, niech będzie.
Natomiast jeżeli chodzi o okres, który był, w, czyli ceny nośników energii, jakie były w tamtym okresie w porównaniu do dzisiejszego, wymuszają pewne zmiany, tylko świnia nie zmienia zdania. Jeżeli ktoś jest normalnym człowiekiem myślącym, używającym swojego mózgu, to będzie dążył do tego, aby je, jemu i jego rodzinie żyło się jak najlepiej. Jeżeli wpływ na budżet domowy ma nośnik energii tak mocno, że musimy ingerować w pewne struktury budynku, czy ogrzewania, czy, czy, czy w rodzaju zasilania w energię cieplną, no to tak czynimy. Jeżeli ktoś tego nie robi, no to po prostu zostaje, <laughs> zostaje w tyle, zostaje później pokarany. Jeżeli chodzi o temperatury, które panują w budynku, to obniżyłem temperaturę. Kiedyś miałem dwadzieścia trzy stopnie, teraz obniżyłem temperaturę do dwudziestu jeden i sześć dziesiątych. Tak więc to będzie miało ogromny wpływ na pewno na, na użytkowanie pompy ciepła. Teraz jeżeli ktoś ma grzejniki wysokotemperaturowe i ma opał, to to, czy on będzie miał dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy, nie będzie miało aż takiego dużego znaczenia, jeżeli jego kocioł ma dwadzieścia kilowatów, bo się nie moduluje. Natomiast w przypadku pompy ciepła, tak jak widzieliście w poprzednim filmie, zaledwie różnica grzania czynnika o dziesięć dwanaście stopni w górę ze średnio krzywej grzewczej w stosunku do stałej temperatury pięćdziesięciu stopni wody na grzejnikach, to tu różnice były aż czternaście procent. A to tylko taka mała różnica. Jeżeli mówimy tutaj o temperaturze rzędu sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni na grzejniki w kotłach stałopalnych, no to tutaj różnica byłaby, czy właśnie tutaj ta różnica nie jest aż tak odczuwalna, czy, czy to będzie sześćdziesiąt stopni, czy pięćdziesiąt, bo jego moc jest bardzo duża i on na takiej sprawności musi sobie działać, bo inaczej e, mamy opał leci nam w komin i ta sprawność jest rzędu czterdziestu do pięćdziesięciu procent tylko i wyłącznie. Tak więc w przypadku pompy ciepła zupełnie musi być inne podejście. Zanim wyjaśnisz sobie, ile to będzie kosztowało, to musisz wiedzieć, że nie możesz szarpać energią Twojego budynku. W przypadku kotłów właśnie miało to miejsce w taki sposób, że wychodząc z budynku, Twój domek jest słabo zaizolowany, on wytraca bardzo temperaturę. I ze względu na to, że środowisko dąży do równowagi, to jeżeli Twój budynek z dwudziestu trzech stopni wytraci temperaturę, nie wiem, do siedemnastu, do osiemnastu, bo tak w starych budynkach z ludźmi rozmawiam, tak właśnie się dzieje, to między siedemnaście stopni a przypuśćmy siedem osiem, które jest na dworze, są już później mniejsze straty ciepła niż między tą samą temperaturą na zewnątrz, a utrzymywaną temperaturą cały czas dwadzieścia trzy stopnie, jeżeli nas w domu nie ma. W przypadku pompy ciepła nie liczcie na to, że jeżeli macie budynek w takim stanie y, agonalnym y, y, termicznie, że pompa ciepła dob-, dobrze dobrana do metrażu, jak będzie szarpana w taki sposób energią, że ona da radę sobie e, uzyskać tą temperaturę w środku w tak krótkim czasie i dynamicznie, żeby sprostać temu, że Wy przychodzicie do domku, naciśniecie sobie przycisk na wyświetlaczu i ta temperatura w grzejniki zaraz będzie taka gorąca. Tak to nie będzie działało. Albo grzejcie cały czas pompą ciepła i ja, tak jak mówię, zmniejszyłem właśnie ten, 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 ten termiczny warunek też z dwudziestu trzech na dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych i utrzymuję stałą temperaturę przez całą dobę. W nocy nawet nie tej temperatury nie obniżam. Chyba że mówimy tutaj o sypialni, to stale mam tam po prostu zmniejszone na głowicy grzejnik, także tam cały czas jest niższa temperatura, bo mniej po prostu tego ciepła dochodzi. Natomiast nie kombinuję z pompą ciepła, jeżeli chodzi o obniżanie i, i szukanie oszczędności, bo, bo tych oszczędności tam nie ma. Źródło szczytowe, jak zwróciłem uwagę wówczas, wtedy, kiedy się załącza, a go nie mamy, no to automatycznie pompa ciepła nie daje sobie rady. I moja pompa ciepła jest tak dobrana, że w przypadku temperatur poniżej, poniżej siedmiu stopni, siedem stopni poniżej zera już muszę mieć dodatkowe źródło ciepła. I przypominam, że mam w tym momencie z tą górą, którą mam teraz tutaj, dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, dobrze zaizolowany budynek, pompa ciepła osiem kilowatów. I pamiętajcie, że jest to osiem kilowatów w laboratorium, ale czynnika, ale przy zasilaniu w ciepło grzejnika trzydzieści stopni i grzanie pomieszczenia do dwudziestu stopni. Tak właśnie wyglądają te badania. Tak więc y, pamiętajcie, zasięgnijcie wiedzy, nie to, co powtarzałem właśnie w tamtym filmie, gdzie zarzucacie mi to, że jestem nieobiektywny. Sprawdzajcie sobie stan wiedzy, weryfikujcie to, co jest na ulotkach i na jakiej podstawie są te dane zbierane. Jeżeli chodzi o nie chcę pompy ciepła na grzejniki, bo też takie, temperat-, takie tematy wypuszczałem, to muszę obronić swoją tezę i pomimo tego, że zmieniłem zdanie co do, co do moich grzejników, że nisko, wysokotemperaturowe grzejniki sobie nie poradzą, to radzą sobie, ale to nie jest wynik tego, że mojej niewiedzy albo braku mojego doświadczenia. Jest to wynik tylko i wyłącznie tego, że zaizolowałem budynek w tak dużym stopniu, że mimo wszystko tak mała powierzchnia grzewcza, ale mimo wszystko przy tych wyższych troszkę temperaturach na pompie ciepła, mimo niż w porównaniu do podłogówki oczywiście, że to ma sens i to działa. Natomiast jeżeli bym nie zaizolował budynku, absolutnie nie ma takiej możliwości. Zwróćcie uwagę, oczywiście mówię o pompie ciepła osiem kilowatowej. Ja na swój budynek, tak jak mówiłem, pięć do pięciu i pół tony w różnych sezonach grzewczych, taką miałem wartość opałową, którą musiałem zużyć, aby zapewnić komfort termiczny swojego budynku. W porównaniu teraz później do kotła na pelet to było trzy i pół tony, a jak wiemy, kaloryczność peletu to jest szesnaście siedemnaście kilodżula, a węgiel nawet dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć.
Przyjmijmy dwadzieścia siedem, bo używam tylko i wyłącznie kamiennego, wysokiej jakości. Tak więc różnica, jaka tutaj jest matematyczna, jest zaspokojona tylko i wyłącznie poprzez zmniejszenie zużycia energetycznego budynku. Jeżeli bym nie zainwestował odpowiednio pieniędzy nie w pompę ciepła, tak jak wielu z Was, nawet youtuberów, którzy są na, na, na naszych czy na Waszych monitorach, ekranach wyświetlani, oni propo-, proponowali, propagowali pompę ciepła, nawet polemiki nad, pod moimi filmami również się zdarzały. Jeden pan z Katowic, bardzo Wam znany, również uderzał tutaj poprzez swoich pracowników albo kolegów pracowników w moją osobę, pisząc, że mam paśnik, parnik i różnego rodzaju obierki z kartofli, którymi wykorzystuję temperaturę. Myślę, że to świadczy raczej, komentarz nie usuwam, chyba że uderzają w obraźliwy sposób moją rodzinę, natomiast jeżeli uderzają w moją osobę, to myślę, że pogrążają raczej bardziej osoby piszące, aniżeli, a jeżeli mnie, bo ja swoje, swoje tezy popieram doświadczeniami, ale najpierw mocno się zastanawiam nad tym, co, co robię. Tak więc obniżyłem bardzo mocno zapotrzebowanie swojego budynku i wówczas dopiero zamontowałem pompę ciepła, nieodwrotnie, bo robiąc odwrotnie, co roku musisz zaangażować środki finansowe w ilość kilowatogodzin, które Twój budynek zarządza. Zaiste masz korzyść z tego tytułu, że jest to ogrzewanie mniej absorbujące Twój czas albo wcale totalnie bezobsługowe, też nie do końca. Niemniej jednak e, uważam, że takie podejście do sprawy powoduje, że jesteś zablokowany finansowo, bo raz, że kupiłeś pompę ciepła na przykład na raty, dwa, to całą, całą energię, którą zużywasz, musisz tak naprawdę kumulować czy gromadzić dwukrotnie więcej i za nią zapłacić z tego względu, że Twój budynek jest smokiem energetycznym i zainwestowałeś pieniądze raczej w wygodę, aniż, aniżeli w oszczędność. I to się dalej, im dalej w las, tym dalej ta różnica się będzie robiła na Twoją niekorzyść. Tak więc proponuję jeszcze raz zmniejszyć zapotrzebowanie swojego budynku na ciepło i dopiero wtedy inwestować w wygodę. Kolejna rzecz to taka, o której mówiłem właśnie, że nie chcę pompy ciepła ze względu na to, na różnice cenowe, jakie wtedy były, bo dzisiaj pompy ciepła są niewątpliwie tańsze i bardziej dostępne i nie są to ceny z montażem rzędu pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych, tylko dużo mniejsze. Oczywiście mówimy tu o najprostszej, najprostszej dzisiaj, najprostszej pompy ciepła typu monoblok na przykład.
to ceny są dwadzieścia siedem do trzydziestu tysięcy złotych wraz ze wszystkimi zabawkami, gratami i buforem do współpracy. Jeżeli ktoś ma bufor, tak jak ja na przykład mam do siebie kocioł, to zakupuję tylko i wyłącznie pompę ciepła. Można ją kupić od piętnastu, siedemnastu do dwudziestu tysięcy złotych, taką ósemkę i praktycznie tylko wpiąć ją do tego bufora. Do tego potrzebujemy jedną pompkę obiegową i jeden zawór z zabezpieczeniem po prostu przeciw, przeciw zakapućkałem się. Mówię tu oczywiście o zabezpieczeniu pompy ciepła zarówno od strony termicznej, jak i od strony naszej instalacji, ale to jest też temat rzeka i to trzeba byłoby na to poświęcić trochę więcej czasu. W każdym razie na najuboższym takim zestawie można się oprzeć za te dwadzieścia osiem do trzydziestu tysięcy złotych bez problemu. Jeżeli chodzi o zużycie energetyczne, to teraz do tematu odcinka. Ja sobie zrobiłem takie zestawienie, nie będę go pokazywał, ale przeczytam tylko, jak wynikają e, faktyczne liczby z tego, co, co, co mój budynek zużył przy pompie ciepła. A więc przy temperaturze e, plus siedem stopni, bo takie badania są tego C O P współczynnika i S C O P prowadzone. Nie podaję tutaj, nie jestem w stanie podać Wam rzetelnej danej, jeżeli chodzi o C O P i S C O P, bo nie mam do tego ciepłomierza i nie ogrzewałem budynku cały sezon prądem elektrycznym, żeby to jeden do jednego w ten sposób zestawić, tak jak u Zbyszka na Domowych Ewolucjach. Ale jeżeli chodzi o temperatury i zużycia, które są teraz, to mogę Wam powiedzieć, bo jeżeli jest, jesteście ciekawi, w jaki sposób taki budynek się zachowuje i ile potrzebuje energii elektrycznej, bo każdy się chwali, że jego budynek pobiera jak najmniej, ale się okazuje, że jeszcze spalił trzy metry drzewa i jeszcze się dogrzewa klimatyzacją, to ja Wam prawdę powiem, bo w tym okresie, który mam tutaj zestawiony, klimatyzacja była wyłączona, a jeżeli była włączona, to również te kilowaty, ale to była dosłownie dwa razy w przeciągu tych kilku dni po dwa kilowaty, ale też je dodałem do ogólnego zużycia w kilowatach, bo jest to bardzo zbliżona forma ogrzewania budynku. A więc do rzeczy, plus siedem, średnia dziewiętnaście kilowatogodzin, zero stopni, dwadzieścia cztery kilowatogodziny i minus siedem, pięćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Ktoś w komentarzach pisał, że mój budynek pobiera bardzo dużo. Może i pobiera. Ja mam dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, z czego na górze w tym momencie ogrzewanie podłogowe jest wyłączone. W dniu dzisiejszym miałem takie zapytanie właśnie, jaką mam tutaj temperaturę na górze, na strychu. I właśnie odpowiedziałem, że temperaturę jaką mam, to mam taką, a nie inną. Zobaczcie, tu jest taki pirometr, strzelam w tym momencie.
Na dach, na sufit dwadzieścia i dwadzieścia i sześć dziesiątych, tyle jest na suficie. Na ścianie budynku dziewiętnaście trzy, dziewiętnaście i pół, na ścianie kolonkowej dziewiętnaście cztery, dziewiętnaście trzy, na podłodze, żeby nie było, że jest ogrzewanie podłogowe, o, chyba widać, strzela w tym miejscu, na podłodze jest dziewiętnaście i cztery, tutaj obok mnie dwadzieścia i jedna dziesiąta stopnia. W miejscu, gdzie otwarte są drzwi na klatce schodowej, jest dwadzieścia i trzy dziesiąte stopnia. Tak więc najcieplej jest na suficie, bo jednak to ciepło się tam kumuluje i gromadzi. Tak więc e, góra tutaj siedemdziesiąt metrów kwadratowych nie jest ogrzewana, jeżeli chodzi o podłogówkę, którą tu zrobiłem. Ona działa bardzo dobrze, natomiast jest to pomieszczenie, które nie jest użytkowane na co dzień, znaczy na co dzień w sumie jest tylko przeze mnie, e, bo jeżeli chodzi o zapotrzebowanie energetyczne, to również dzisiaj trzeba e, spalić. Wziąłem się za siebie, e, a przy okazji bardzo dziękuję za parę komentarzy odnośnie diety keto. E, Z powrotem wracam. Przez rok udało mi się zrzucić osiemnaście kilogramów. Nikomu nie mówcie. No, tak więc yy, zrobiłem sobie dwa miesiące, prawie półtora miesiąca przerwy i wracam z powrotem. Natomiast jeżeli chodzi o zapotrzebowanie energetyczne, tak samo jak w przypadku właśnie swojego ciała, jak i budynku, musicie poznać siebie, poznać swój budynek i to jest klucz do sukcesu. Ja wiem, że mój budynek potrzebuje takiej wartości e, i, i koniec, kropka, żeby za, za to zapotrzebowanie znać, to po prostu trzeba mieszkać, trzeba się interesować tym budynkiem. W każdym razie na sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych ogrzewanych grzejnikami i siedemdziesiąt metrów kwadratowych grzanymi grawitacyjnie. Cały parter ma wszędzie bardzo stabilną temperaturę, co wynika z poprzednich odcinków, możecie sobie sprawdzić. Tam było troszkę cieplej, bo było dwadzieścia dwa stopnie. Na potrzeby materiału sobie tak podniosłem, natomiast staram się utrzymywać dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych. Natomiast tutaj na górze, jak widzieliście z pirometru, jest dwadzieścia średnio stopni, także te około półtora do dwóch stopni mm, różnicy między kondygnacjami. Mój budynek wymaga jeszcze troszeczkę w granicach, aż nie będę tu procentami mówił, ale jeszcze trochę strop wymaga docieplenia i na pewno te wartości jeszcze się zmniejszą. Przy minus siedmiu stopniach pięćdziesiąt cztery kilowatogodziny, przy zero, zero stopniach na zewnątrz dwadzieścia cztery kilowatogodziny i przy plus siedmiu dziewiętnaście. Zwróćcie jeszcze na to uwagę, że jest to wartość wraz z ciepłą wodą użytkową. Mam tutaj zbiornik z wężownicą o pojemności trzystu litrów. W tym materiale to już jest wszystko. Życzę spokojnej niedzieli wierzącym i niewierzącym w mój materiał i nie tylko. Trzymajcie się, hejo, hejo.